Cześć, witam Cię w drugim odcinku korepetycji z ruchu. Dziś zajmiemy się tym, jak stać, jak siedzieć, żeby nie obciążać lędźwi. W tym nagraniu i paru kolejnych będę opowiadać o przyczynach bólu lędźwi oraz przyczynach problemów z lędźwiami. To, że masz na przykład dyskopatię w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, nie znaczy, że to jest przyczyna Twoich bóli. To jest objaw. Należy dotrzeć do przyczyny powstania dyskopatii i jeżeli usuniesz tą przyczynę, która doprowadziła Cię do dyskopatii, to oczywiście nie znaczy to, że ją wyleczysz, ale oznacza to, że będziesz mogła normalnie funkcjonować z lub pomimo dyskopatii i nie będzie ona przynosiła żadnego dyskomfortu ani bólu. Czy wiesz, że czasami wystarczy zadbać o prawidłową pozycję stojącą i siedzącą, żeby odciążyć kręgosłup lędźwiowy? Muszę Ci powiedzieć, że 95% osób przychodzących do mnie na treningi stoi w taki sposób, że obciąża kręgosłup lędźwiowy. Jestem bardzo ciekawa, czy Ty też popełniasz ten błąd. Zaczniemy od pozycji stojącej. To, co najbardziej wpływa na lędźwie podczas stania, oczywiście niekorzystnie, to przeprostowane kolana. Popatrz, jak lędźwie są wygięte i obciążone. Dlatego podstawą jest zostawienie luźnych kolan, żeby móc dobrze ustawić miednicę. Następnie miednica powinna być ustawiona w pozycji neutralnej. Co to znaczy? Najłatwiej ją ustawić w ten sposób, że kładziesz jedną rękę na brzuchu, drugą na lędźwiach. Najpierw podwij miednicę maksymalnie, tak jakbyś chciał nasikać na sufit. Poczuj, co czujesz pod ręką na lędźwiach, co pod brzuchem. Później wypchnij do tyłu. Poczuj, co jest na brzuchu, co jest na lędźwiach. I poszukaj takiego miejsca, gdzie jest równowaga między napięciem, rozluźnieniem w brzuchu i w lędźwiach. I najczęściej tam będzie Twoje prawidłowe ustawienie miednicy, co znaczy, że jednocześnie będą delikatnie zaktywowane mięśnie wewnętrzne brzucha, tak żeby zabezpieczać kręgosłup lędźwiowy w prawidłowej pozycji. Jeżeli to Ci nie wychodzi i nie masz pojęcia, jak tutaj ustawić, to możesz po prostu przy luźnych kolanach ścisnąć pośladki i najczęściej w tej pozycji miednica będzie ustawiona prawidłowo. Następnie puścić pośladki i zostawić tak ustawiony kręgosłup. Dodatkowo możesz wydłużyć kręgosłup, czyli pociągnąć czubkiem głowy, który jest tutaj z tyłu, do góry, ale nie wyginając się, delikatnie pociągnąć, tak żeby poczuć, że się aktywuje, trochę wypłaszcza brzuch, to też zabezpieczy lędźwie. Co do pozycji siedzącej, to najbardziej lędźwie obciąża siedzenie w ten sposób. Na stojąco najczęściej potrzebujemy trochę podwinąć miednicę bardziej, niż byśmy chcieli. Tutaj natomiast na siedząco podwinięcie bardziej miednicy sprawia, że obciążamy lędźwie. Tu potrzebujemy czegoś innego. Niby znowu solidnej podstawy w miednicy, ale w inny sposób. Czyli chwytamy każdy pośladek, wyciągamy go do tyłu, tak żeby poczuć, że siedzimy na guzach kulszowych, na tych kościach, które są w pośladkach. I popatrz się, automatycznie kręgosłup jest w dobrej pozycji. Nie idealnie prosty, taki delikatnie wygięty, ale właśnie zachowujący swoją prawidłową krzywiznę. Czyli tutaj potrzebujemy delikatnie wypchnąć miednicę do tyłu. I to samo będzie, jak siedzimy na podłodze. Siedząc na podłodze czy przy różnych ćwiczeniach również potrzebujemy prawidłowo ułożonego kręgosłupa lędźwiowego. Czyli nie tak, przez to obciążamy kręgosłup. Czyli jeżeli chcesz się rozciągać na przykład i w ten sposób ciągniesz, to tak naprawdę głównie obciążasz kręgosłup lędźwiowy. Żeby zrobić to prawidłowo, znowu wyciągnij każdy pośladek, tak żeby czuć, że siedzisz na guzach kulszowych i wręcz wypychasz je do tyłu, wyprostuj się i dopiero z tego, z prostymi plecami, to jest prawidłowa pozycja do siedzenia, ale jeżeli chcesz się rozciągać, to dopiero z tego prostymi plecami nachylasz się w przód, wypychając pośladki do tyłu, żeby rzeczywiście rozciągały się nogi, a nie obciążał kręgosłup lędźwiowy. Czyli pamiętaj, ważniejsze jest ciągnięcie pośladkami w tył, niż na siłę ciągnięcie rękami w przód, bo wtedy odcinek lędźwiowy obrywa najbardziej. A co zrobić, jeżeli masz w ogóle nierozciągnięte nogi i nie jesteś w stanie inaczej usiąść niż w ten sposób? Weź sobie na przykład zrolowany kocyk, włóż pod pośladki i usiądź na nim tak, jakbyś chciała zjechać pośladkami w dół, tak żeby umożliwić ten ruch miednicy delikatnie w tył. Jeżeli koc jest za małą opcją, to po prostu gruba książka, jakiś klocek, step, Cokolwiek masz w domu, albo może też się okazać, że po prostu ćwiczenia w pozycji z prostymi nogami są na razie nie dla Ciebie. Koniecznie daj znać w komentarzu, co odkryłeś, odkryłaś. Czy stoisz, siedzisz z prawidłową postawą dla kręgosłupa lędźwiowego, czy może nieświadomie nadmiernie go obciążasz. Jeżeli chcesz się dowiedzieć w praktyce, jak ćwiczyć, żeby odciążyć kręgosłup lędźwiowy, jak ćwiczyć, żeby powrócić do zdrowia i zapobiegać bólom kręgosłupa, zapraszam Cię na moją platformę BODY RESTART. Link do wszystkich informacji o platformie wklejam poniżej. A tymczasem o kolejnej przyczynie bólu lędźwi powiem już za tydzień.